Szczęść Boże.
Dzień dobry wszystkim w tym nowym roku, tak?
W 2023.
No i może zaczniemy od życzeń. Dzisiaj życzymy Wam wszystkiego najlepszego. Z okazji tego roku trochę się pogubiłam, ale
Błogosławionego nowego roku 2023. Oby był naprawdę szczęśliwy, oby imię Jezus rodziło się w naszych sercach, bo dzisiaj, czyli 3 stycznia, świętujemy, obchodzimy, wspominamy święte imię Jezus, więc oby ono gościło w naszych i waszych sercach, bo wtedy im większej ilości serc zagości, tym będziemy mieć lepszy świat.
tak, podsumowała to bardzo ładnie. Tak, a dzisiejszy odcinek nasz jest taki subiektywny podsumowanie roku.
Podsumowanie 2022.
Jaki on był tak naprawdę?
I liczymy, że Wy też podsumujecie go subiektywnie z nami w komentarzach.
No to liczymy, tak.
Tak.
Właśnie tak żeśmy się zastanawiały. <laughs>
Zastanawiałyśmy się, czy wziąć jakiś błahy temat, czy wziąć jakiś bardzo poważny, ale stwierdziłyśmy, że skoro ta emisja jest 3 stycznia, a tak na marginesie życzenia urodzinowe składamy biskupowi Wiesławowi Śmiglowi, który dzisiaj obchodzi też urodziny i jeszcze parę innych osób, im też składamy życzenia.
Dołączam się do tych życzeń. <laughs>
Ale też, to tak mówię dzisiaj, bo to 3 stycznia, ale ten rok ostatni obfitował w bardzo dużo wydarzeń i my na pewno nie będziemy robić tutaj rozkminy politycznej czy gospodarczej tych wydarzeń.
Nie, nie, nie.
Chcemy po prostu zwrócić uwagę, co dla nas wydarzyło się nowego, co te światowe wydarzenia wniosły w nasze życie, ale też co prywatnie się wydarzyło. I liczymy, że Wy się też podzielicie swoimi.
No był to smutny rok, przynajmniej dla mnie. Tak ja to odbieram. Po prostu aż mi ciężko, oddech mi zaparło. Tak była pandemia. Wszyscy byliśmy zakamuflowani za maseczkami. A teraz chociaż tak?
Tak, wiesz co? Bo tak, a kawałeczek, kawałeczek, o.
Nie.
O tak, bo ci obraz wyrastał z głowy.
A źle usiadłam. O, popatrz ty, popatrz.
<laughs>
<laughs> No i nagle się pandemia skończyła, zaczęła się wojna.
Wojna się zaczęła.
I to jest taki smutny.
Albo inaczej, wojna się zaczęła i pandemia się skończyła.
No tak, tak, tak.
Tak.
O właśnie, dobrze mówisz.
Także ciężko było się nawet ucieszyć.
No, to znaczy z jednej strony dobrze, że ta pandemia się skończyła, bo możemy się przytulać, prawda?
Tak, możemy się spotykać, czego nam tak bardzo brakowało.
Możemy się spotykać.
Przypomnijcie sobie, że ten program powstał dlatego, żeby się z Wami spotykać w pandemii wtedy, kiedy się nie dało spotykać.
Tak. No ale wydarzenie najgorsze, jakie mogło być, no wojna, tak, wojna dla wszystkich jest niefajna i to nam zmyło ten uśmiech z twarzy tak naprawdę.
Pamiętam, jak rano obudziłam się Wzięłam komórkę i zobaczyłam, że Rosja napadła na Ukrainę. Zaraz się okazało, że pandemii już nie ma, ale tutaj to wydarzenie tak mną wstrząsnęło, że no każdy mówił, że wojna może być. Wojna się cały czas przecież toczy w Syrii. To nie jest tak, że jest spokój na świecie, ale myślę, że póki to się nie znalazło tutaj u nas, na tym starym kontynencie, w tym wydawało się tak właśnie blisko, że tak blisko jest to niemożliwe, to nam, no przynajmniej mi, jakoś nie mieściło się w głowie, że rzeczywiście tutaj może się to wydarzyć.
Tak blisko. Ale ja nawet jak Patrycja przyszła do mnie i powiedziała, że taka sytuacja jest, to jakoś nie chciało mi się wierzyć w to. Jakoś pierwszy ten dzień myślę sobie, nie, to chyba nieprawda, to jakieś bzdury po prostu. A jednak tak.
A jednak i tak liczyliśmy, że ta wojna skończy się w miesiąc.
No i
Ciężko uniknąć, podsumowując ten rok, żeby nie mówić o tych dwóch kwestiach.
po prostu jest to smutny rok i z tego powodu nam bardzo smutno było, przynajmniej dla mnie jest to w ogóle smutny rok.
A czy tak, jeżeli robiłyśmy przed tym nagraniem bilans dobrych i złych informacji w tym roku, takich swoich, no to zdecydowanie ten bilans wyszedł na te złe informacje, aczkolwiek dobrych też było trochę, o czym powiemy pewnie, ale nie wszystkie Wam będziemy mogły zdradzić, ale te, które będziemy mogły, to na pewno powiemy.
Tak.
Dobrym jest to, że cały czas żyjemy, że możemy się z Wami spotykać, że mamy internet i możecie nas oglądać, że mamy prąd, że mamy ogrzewanie, że mamy co jeść i mamy co pić.
Tak. Że powinniśmy się z tego wszystkiego cieszyć.
Powinniśmy się z tego wszystkiego cieszyć, ale właśnie robiąc bilans tego ubiegłego roku, no ciężko się cieszyć w momencie, gdy tak blisko nas ludzie cierpią, giną, są maltretowani.
Tak. Tak.
Naprawdę, ale ciężko nawet było radośnie obchodzić Sylwestra, bo jak?
Pomagamy jak możemy. I powiem Wam, że chyba tylko nie my takie mamy odczucie, bo przejechałyśmy przez ulicę naszego miasta i myślę, że było smutno.
Skromniej było zdecydowanie.
Skromniej.
Raczej naszego, twojego miasta, a ja przyjechałam do was, prawda?
No tak.
Więc, ale też, znaczy nawet też nie twojego, bo ty też się tu nie wychowałaś.
Mojego. <laughs> No ale już się przyzwyczaiłam.
Przyjechałyśmy przez Świdnicę.
<laughs> Tak.
Najprościej, tak?
I były takie dzielnice, że każdego roku było tak jasno, wesoło.
Będzie.
I w tym roku właśnie w nocy pojechałyśmy przez tę ulicę i niestety było smutno.
I było smutno, ciemno,
Nie spotkałyśmy właściwie nikogo.
maleńko światełek, maleńka ilość światełek zawieszonych.
Tak. Także czuję się właśnie to zawieszenie tej radości gdzieś tam.
I nie sądzę, żeby to wynikało z ekonomii, czyli z tego, że kogoś nie stać na zapalenie tych światełek, tylko myślę, że nie ma tej radości.
Nie, nie.
Zresztą my uciekłyśmy, jak i wielu, wielu ludzi, którzy uciekają w miejsce ciche przed, no niestety, strzelającymi osobami z petard, fajerwerków i tym podobnych, bo jest Mikuś, który śpi tutaj za nami, schował się, bo mu świecimy po oczach ringiem, ale uciekłyśmy za miasto i tam spotkałyśmy dużo osób, które przyjechały obejrzeć panoramę, pobyć w ciszy
Tak. Po prostu tak. To znaczy zakończyłyśmy stary rok na wzgórzach Świdnicy <laughs> i okolic.
i okolic, tak.
Tak, miałyśmy fajerwerki, jak horyzont długi i szeroki przez te miejscowości, które mogłyśmy zobaczyć.
Ale nie było ich aż tak dużo jak zawsze, ale też był to piękny spektakl.
Obejrzałyśmy petardy. Nie, nie było dużo.
Na szczęście
Tak, bez ofiar, bez...
bez, ja nie wiem, czy bez ofiar, ale nie no, a ile po straży pożarnej jeździło?
No ale nic nie było miliony, nie? A no tak, faktycznie, faktycznie.
No, nie, to nie, że bez ofiar, aczkolwiek my uciekłyśmy głównie dlatego, żeby właśnie schować psa, ale ja jestem tak przeciwnikiem fajerwerków.
W naszym miejscu. <laughs> Tak, uciekłyśmy, żeby schować psa, żeby on się nie męczył, bo jest już staruszek.
I my, żebyśmy się nie męczyły z nim.
Ale nie myślałyśmy, że spotkamy tam tylu ludzi, tak naprawdę.
Tak dużo osób, tak.
Tak dużo osób też.
Więc, ale wracając, no właśnie też widać po tym, że nie jest aż tak radośnie, że jednak ludzie próbują się bawić, przynajmniej to, co spotkałyśmy te osoby, może wy inaczej, może was to gdzieś inaczej odebraliście, że może właśnie byliście w stanie się cieszyć, że jednak jeszcze jesteśmy, jednak jeszcze żyjemy i może byliście w stanie się bawić na balu czy na jakichś prywatkach.
No. To poopowiadajcie nam.
To poopowiadajcie i to nie znaczy, że wartościujemy, kto gorzej, kto lepiej.
No nie.
Po prostu my mówimy o tym, co u nas w sercu się wydarzyło.
To znaczy my też nie zamierzałyśmy iść na bal tak naprawdę nigdzie.
My wiedziałyśmy, że musimy się psem zająć. I jedni się bawią i strzelają, a drudzy przez to muszą niestety zajmować się innymi rzeczami.
Tak. Poza tym chyba nam w ogóle było smutno. Mi tam prywatnie też było bardzo smutno. Wiele dni, miesięcy zbierało się pewne niefajne rzeczy i tak się zakończyło, że mi po prostu jest smutno. <laughs>
Znaczy i też no, trzeba powiedzieć, ten ostatni dzień, śmierć Benedykta XVI, ostatni dzień roku, takie jakby podsumowanie tego smutnego roku.
Tak.
Fakt faktem, jemu jest na pewno lepiej, bo według mnie to jest święty papież i czytając jego publikacje, słuchając, co mówił przez lata, śmiem twierdzić, że prorok dzisiejszych czasów. Więc myślę, że jemu naprawdę jest lepiej, ale jednak tak symbolicznie ten 31 grudnia, śmierć tego wielkiego papieża, no Też taka klamra tego dziwnego roku.
Mhm. To smutku.
Tego dziwnego roku po prostu.
Tego, no tak.
Też dla nas był to rok naznaczony wieloma chorobami wśród bliskich, wśród znajomych, wśród sąsiadów i wieloma nagłymi chorobami i nagłymi śmierciami bez przyczyny podanej, czyli więcej na pewno pogrzebów miałyśmy niż innych uroczystości w tym roku i to bardzo bliskich osób, łącznie z bratem mojego taty, czyli z moim chrzestnym.
Śmiercią bliskich osób. Taki. No i też tak niewiele chorował.
Tak, no nagle zachorował, nagle umarł, a drugi kuzyn taty nagle umarł.
Po prostu w fotelu wybierał się na wakacje.
Bez przyczyny. Tak, więc takich sytuacji było dużo w tym roku.
No i dużo takich znajomych też zmarło nagle, po prostu sąsiadów, młodych ludzi.
Sąsiadów. Tak.
Także cieszmy się, że możemy tu, my się cieszymy, że możemy być z wami.
Mhm. Ale też jak ważne, Haneczko, czy na przykład ta sytuacja, bo zaraz powiemy o tych bardziej radosnych, ale czy te smutne sytuacje jakoś zmieniły twoje podejście do świata, do życia?
No.
Coś zmieniło w twoim sercu?
To znaczy zastanowiłam się nad pewnymi rzeczami. Nie, w moim sercu nie jest mi po prostu przykro i tyle, bo <laughs> no nie chcę mówić, bo po prostu.
No tak, w moim sercu te wydarzenia, te, o których mówimy, czyli wojna na przykład. Wojna zmieniła bardzo dużo w moim sercu, czyli przełączyłam się, nie wiem, czy wy macie takie odczucie na tymczasowość. Już wcześniej byłam przełączona na tymczasowość, wiedząc, że jesteśmy w pielgrzymce do nieba, czyli że tutaj jesteśmy tylko na chwilę, jak to jedna koleżanka Marta pisze, że tu się żyje tylko do śmierci, więc ja wiem, że jest ta tymczasowość, ale tym bardziej włączyła mi się tymczasowość. Może mniej zakupów, takich rzeczy zbędnych, może mniej planowania długoterminowego, takie otwarcie na szybkie zmiany. Nie wiem, tak to u mnie się wydarzyło, takie otwarcie na szybkie zmiany.
No i nie tylko u ciebie, bo to tak jak rozmawia się czasami z ludźmi, to często słychać, nie wiadomo, co będzie dalej.
Tak, ale z dobrych rzeczy. W lutym, zaraz przed wybuchem wojny, dołączyło do mojej ekipy ewangelizacyjnej dwóch franciszkanów konwentualnych, błogosławiony Achilles, błogosławiony Herman, bo wiecie, że cały czas jestem z Karoliną Kuskówną od wielu, wielu lat, ale oni dołączyli do tej ekipy, jeździmy we czwórkę. Tutaj, jeżeli chcecie zajrzeć sobie, poszukać, poszukajcie w internecie, nie będę opowiadała ich historii. Są to męczennicy, błogosławiony Achilles, błogosławiony Herman, męczennicy, którzy oddali życie za parafian podczas II wojny światowej. O tyle ciekawa jest sytuacja, że Achilles i Herman to jest dwóch Polaków, jeden spod Przemyśla, drugi z Łodzi. Młodzi franciszkanie, Nie mieli 40, nie mieli nawet 35 lat. Poznali się w seminarium niższym we Lwowie, a zginęli wstawiając się za parafian na Białorusi. Zostali zamęczeni na dzisiejszej Białorusi, zostali zamęczeni, ale parafianie nie zginęli. Więc taka ekipa do mnie dołączyła i też na pewno to jest moją radością, że jest nas więcej, choć mówią, że jeżeli ktoś jeszcze dołączy, to będę musiała auto wymienić, żebym mandatów nie dostawała. Na pewno
Matkę wyrzuci na bok do bagażnika.
do bagażnika. Co też moja radość popandemiczna, że mogłam polecieć do mojego ukochanego Izraela i zobaczyć, poddychać powietrzem Jerozolimy i stanąć nad Jeziorem Galilejskim. To 2 lata bez tego było dla mnie jak życie bez oddechu. Co jeszcze z takich rzeczy radosnych? No, ex universa za mną, czyli dla tych, którzy nie wiedzą, studia teologiczne kończą się po 6 latach takim egzaminem z całych studiów, więc ten egzamin mam już za sobą, obronę pracy magisterskiej jeszcze przed sobą w tym roku, w pierwszej połowie tego roku, więc możecie gdzieś tam westchnąć w modlitwie, ale ten egzamin, taki bardzo, bardzo trudny egzamin podsumowujący całe 6 lat już za mną. Ty masz coś takiego fajnego, o czym byś chciała powiedzieć?
Czy ja mam coś fajnego? Cieszę się, że żyję po prostu. Chyba nie mam dzisiaj takiego.
Tak. A wy co takiego dobrego się wydarzyło?
<laughs> Jakoś tak.
Czym możecie się z nami podzielić, żeby ten trudny rok, naprawdę trudny rok, który za nami, ocieplić? Czymś ocieplić, czymś kawałkiem serca. Ja się podzieliłam z wami właśnie Achillesem Hermanem. A i jeszcze jedna, wiecie, że jesteśmy związane z siostrami Elżbietankami. I też 11 czerwca była beatyfikacja siostry Paschalis i jej towarzyszek, siostr Elżbietanek, też dziewczyn, które zginęły podczas wojny, zostały zamordowane przez żołnierzy Armii Czerwonej.
No właśnie.
Zginęły w obronie czystości i posługi samarytańskiej w 1945 roku. Ale jest tam jedna siostra, która była dla mnie odpowiedzią na częste zarzucanie mi, a w zasadzie błogosławionej Karolinie Kózkównej, że tak, obroniła czystość, a została świętą, a co z tymi dziewczynami, które czystości nie obroniły? Ja zawsze mówiłam to, co Karola też mówiła wielokrotnie, że jeżeli ktoś stracił czystość wskutek przemocy, nie stracił czystości. I siostra Rosaria, określona tutaj jako dziewica, przed śmiercią została brutalnie zgwałcona przez żołnierzy Armii Czerwonej. Później została zastrzelona następnego dnia.
I mimo to jest dziewicą. Jest ogłoszona dziewicą, więc przepraszam, to jest dla mnie takie potwierdzenie z tego roku radosne, że dla Pana Boga nie ma nic niemożliwego i nie ma gdzieś ludzi straconych.
A miało być wesoło.
<laughs>
Miało być już wesoło.
Nie miało być wesoło, bo to się nie da tego roku tak podsumować wesoło, ale to jest radością.
No nie ma.
Też dziękujemy Wam bardzo za <laughs> wsparcie na Patronite, za te miłe słowa, które do nas piszecie i publicznie, i prywatnie.
No, przez ciebie.
Tym samym przy okazji przepraszamy Was za pewne niedogodności, chyba tak to mogę nazwać, czy niewywiązywanie się z naszych zobowiązań co do publikowania wszystkich rzeczy, które mają być związane z Patronite'em. A wynika to z tego, że nasz admin, główny admin mediów społecznościowych, z którym zakładaliśmy kanał, jest w miejscu, w którym nie ma dostępu do internetu i jest w pewnej niedyspozycji. Więc bardzo dziękujemy naszym tym pomocniczym adminom, czy i ekipie całej, która opiekuje się fanpage'em, czyli stroną fanklubową na Facebooku, do której żadna z nas nie ma dostępu. Ale dziękujemy, że jesteście, czyli Olu, Marto, Alicjo, bardzo Wam dziękujemy, że jesteście i że trwacie tutaj z nami, ale wybaczcie nam też, że nie ma podawanego kalendarza, że pewnych rzeczy nie ma rozpisywanych.
Po prostu nie umiemy tego.
Po prostu my nie umiemy i nie mamy dostępów do wszystkiego, więc czekamy, aż główny admin będzie mógł wrócić i na pewno Wam to ogłosimy wtedy i wróci wszystko do poziomu.
To co my jesteśmy narzędziem <laughs> tylko w rękach.
My jesteśmy tylko tak my po prostu nie umiemy tego robić, ale też możecie westchnąć w modlitwie, żeby jak najszybciej udało mu się być z nami z powrotem, żeby ekipa była w komplecie.
Tak, słuchajcie, żeby ten rok następny, znaczy nie teraz, <laughs> to bo już pogubiłam. Teraz ten rok, żeby był taki weselszy, żebyśmy podsumowując następny rok, tak naprawdę za rok, już mogły się uśmiechać tak naprawdę.
Żeby ten bilans był jednak na plus, a nie na minus.
Tak, tak.
Oczywiście, żebyśmy się spotkali w tym samym gronie, w sensie albo większym, ale nie mniejszym, czyli za rok, żebyśmy nadal byli na tym świecie.
Tak.
No chyba że będzie ktoś z nas tam błogosławiony, święty w niebie, to <laughs> będzie za nami mógł się wstawiać. Także ogólnie dziękuję, że jesteście z nami ten kolejny rok.
Tak.
I też prosimy Was o sugestie, bo może na przykład nasza międzypokoleniówka Wam się znudziła, może byście woleli coś innego. Ja tu wczoraj wymyśliłam, że mamusia powinna zrobić, bo wiecie, mamusia, nie słuchaj, mamusia ma pewną zdolność, że umie robić wszystko z niczego.
Pewną zdolność.
Tak, ma dużo zdolności, ale ten ma, czyli gotować potrafi. I na przykład jak czegoś brakuje w składnikach, w przepisie, no to ona dokłada coś innego i zawsze coś z tego wychodzi. Nie zawsze jadalne, ale zawsze coś z tego wychodzi. Więc tak wymyśliłam, że może ten...
Czy taki tytuł wymyśliłam, czy to się da połączyć? I żeby Hanusia próbowała.
No po prostu, tak, za mnie.
Czy to się da połączyć jeszcze?
Nie da się połączyć.
A może się da połączyć?
Nie da się. Bardzo Was prosimy o subskrypcję.
Czy to się da połączyć? Czy to z tym... Tak, prosimy Was o lajki, o subskrybowanie kanału i o sugestie.
<laughs> Tak.
Jeżeli macie jakiś pomysł, co tutaj mamusia może na przykład sama właśnie zrobić takie gotowanie z czegoś, z niczego, albo połączenie różnych dziwnych rzeczy.
I nie będzie tego. O, teraz na każdym ekranie jest gotowanie.
Ale Ty jesteś bardzo zdolna.
Ale to nie.
Także bardzo Wam dziękuję, że jesteście w naszej międzypokoleniowej ekipie.
Ale dziękuję Ci, że wierzysz we mnie.
No co, no przecież
Dziękujemy bardzo.
czasem zdarza się niejadalne, ale cóż.
<laughs> Dziękujemy bardzo.
Bardzo dziękujemy, pozdrawiamy Was serdecznie, do zobaczenia niebawem i szczęśliwego nowego 2023 roku.
Do zobaczenia. Szczęśliwego nowego roku.
Z Panem Bogiem.
Do zobaczenia.